Powszechna popularność social mediów spowodowała, że obecnie każdy może stać się influencerem niezależnie od tego, jaki zawód wykonuje. W internecie możemy znaleźć twórców specjalizujących się w prawie, będących nauczycielami, a nawet budowlańcami. W dzisiejszym odcinku przedstawię historię kontrowersyjnej influencerki, która z zawodu jest ginekolożką. Mowa oczywiście o mamie ginekolog, wokół której co jakiś czas lubi być głośno. Emanowanie pieniędzmi, wtopy wizerunkowe i nieustanne wojny z portalami plotkarskimi to jedynie niewielki fragment kariery Nicole Sochackiej-Wójcickiej. Część internautów uważa ją za skarbnicę lekarskiej wiedzy, aktywistkę poprawiającą byt polskich kobiet i przede wszystkim osobę, na którą zawsze mogą liczyć. Lecz istnieje też spore grono antyfanów influencerki podkreślających szkodliwość jej kontentu. Dlaczego tak wiele osób uważa, że mama ginekolog powinna zniknąć z internetu? Nicole Sochacki-Wójcicka pochodzi z bardzo dobrego domu, co było jej często wypominane, zwłaszcza gdy zaczęła być rozpoznawalna. Zresztą kobieta nigdy się z tym nie kryła, wprost przyznając, że wiodła bananowe życie.
Bo wiesz, no ja byłam dzieckiem bananowym, no nie będzie, jakby będziesz miał takie komentarze, no przyznam się, byłam, miałam dziesięć lalek Barbie.
W opublikowanym niedawno podcaście na kanale Żurnalisty influencerka nieco szerzej opowiedziała o swoim dzieciństwie. W sekcji komentarzy pod rozmową pojawiło się wiele uwag dotyczących między innymi tego, w jaki sposób Nicole opowiadała o rodzicach, bardziej przykuwając uwagę do ich statusu materialnego w tamtym czasie, zamiast do wartości, jakie jej przekazywali.
Jacy to byli ludzie wtedy?
Nie no, byli, byli taką, wiesz, no taką wyższą klasą.
Co ciekawe, w domu Sochackich kręcono niektóre sceny do jednego z klasyków polskiego kina, mianowicie filmu Killer, a rodzice Nicole przyjaźnili się z reżyserem odpowiedzialnym za tę produkcję. Przyszła mama i ginekolog w jednym ewidentnie odziedziczyła po rodzicach żyłkę do interesów. Pani Ewa Sochacka wydawała w tamtym czasie popularny magazyn Dom i Wnętrze, a w dziewięćdziesiątym pierwszym roku otrzymała tytuł Bizneswoman Roku. Z kolei ojciec Nicole po powrocie do Polski prowadził szwalnię, która zaopatrywała marki takie jak Hugo Boss. Pierwsze kroki w przestrzeni medialnej Nicole stawiała w okolicach dwa tysiące piętnastego roku. Już wtedy pracowała w zawodzie jako lekarka rezydentka, odbywając w tym czasie szkolenie specjalizacyjne z ginekologii i położnictwa. Jak wskazała podczas wywiadu, powodem założenia kanału była chęć pozbycia się samotności. Wówczas kobieta nie spodziewała się tego, że kilka lat później social media przyniosą jej takie zyski. Kobieta w bardzo szybkim tempie zaczęła zyskiwać na popularności, a wiele kobiet wprost dziękowało jej za wartościową wiedzę w przystępnej formie. Z czasem Nicole wraz z mężem założyli firmę Roger Publishing oraz Fundację Ernesta, aby uczcić pamięć synka, którego influencerka niestety straciła w dwa tysiące siedemnastym roku. Jako działaczka i edukatorka Nicole skupia się na promowaniu badań profilaktycznych, takich jak cytologia, mammografia czy U S G piersi. Dzięki jej inicjatywom wiele kobiet w Polsce ma lepszy dostęp do niezbędnej wiedzy oraz produktów przydatnych w okresie ciąży, porodu i połogu. To ona wymyśliła na przykład słynne segregatory ciążowe, w których krok po kroku rozpisany jest każdy miesiąc. Jedną z jej najbardziej wiralowych akcji było wietrzenie narodowe, podczas którego przełamała tabu i zwróciła uwagę na to, że dla zmniejszenia częstotliwości infekcji intymnych kobiety nie powinny spać w bieliźnie.
Następstwem akcji było wypuszczenie do sklepu mamy ginekolog bawełnianych majtek do snu oraz piżam. Początkowo wydawać się mogło, że kariera mamy ginekolog będzie pozbawiona jakichkolwiek kontrowersji oraz dram, lecz jak już większość influencerów zdążyła się przekonać, jest to niemożliwe. Jakie sytuacje sprawiły, że tak wiele osób do dziś niepochlebnie wypowiada się o tej kobiecie? W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku marka osobista Nicole była już bardzo mocno znana, a ona sama stała się jedną z bardziej rozpoznawalnych influencerek w swojej branży, o czym świadczyła liczba obserwujących na Instagramie, która wtedy wynosiła osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Dziś ten wynik jest większy o kolejne sto tysięcy. Mama ginekolog pracowała w szpitalu, prowadziła firmę, a interes praktycznie sam się kręcił. W jednej kwestii idealny scenariusz Nicole nie poszedł zgodnie z planem. Chodziło o egzamin specjalizacyjny, który oblała. Obserwatorom zwierzała się, że zrobiła co mogła i wytłumaczyła, że ten egzamin nie zmienia niczego w jej życiu, bo jedyne, do czego by ją uprawniał, to otworzenie poradni na N F Z, czego i tak nie planowała. Jednak ta porażka była dla niej szokująca, bo nigdy wcześniej nie oblała żadnego egzaminu i jak podkreślała, była bardziej zła niż smutna, bo w Polsce brakuje specjalistów, a lekarze rezydenci, tacy jak ona, poświęcają na naukę kilka miesięcy przerwy od pracy z pacjentem po to, żeby udowodnić, że czarne jest czarne. W internecie momentalnie wybuchła burza, a portale plotkarskie rozpisywały się o kobiecie jak o największej oszustce, wprost wytykając jej, że nazywała się lekarzem, którym według nich nie była. Podchodząc do sprawy w pełni obiektywnie, to trzeba przyznać, że trudno wyobrazić sobie, żeby lekarz rezydent w trakcie specjalizacji nie mógłby przyjmować pacjentów, posiadając przecież prawo do wykonywania zawodu. Z ustawy o zawodzie lekarza i kodeksu etyki lekarskiej wynika najważniejsza zasada. Po pierwsze, nie szkodzić, a więc pomoc medyczna ma być udzielona w sposób odpowiadający wymaganiom aktualnej wiedzy medycznej oraz odpowiedniemu poziomowi umiejętności lekarza. Nieco trudniej sprawa ma się z tytułami. Najbezpieczniej byłoby tytułować się jako lekarka w trakcie specjalizacji z ginekologii i położnictwa. Jednak jest to dosyć długa formułka i co więcej, nie dla wszystkich zrozumiała. Wielu lekarzy decyduje się więc na potoczną, krótszą wersję z samą nazwą obszaru, którym się zajmują. Laryngolog, urolog, ginekolog. Lekarz w trakcie specjalizacji może więc wykonywać określone czynności medyczne w ramach nadzoru, ale nie powinien przedstawiać się jako specjalista w danej dziedzinie, ponieważ może to wprowadzać pacjentów w błąd. Sęk w tym, że mama ginekolog nigdy nie przedstawiała się jako specjalistka. Używała tylko krótszej, potocznej wersji, prawdopodobnie po prostu dla uproszczenia swojego niku i lepszej identyfikacji jej profilu.
I tak myślałam, no kim ja jestem? No jestem mamą i jestem ginekologiem. No dobra, mama ginekolog.
Egzamin specjalizacyjny Nicole zdała po niedługim czasie, bo już początkiem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mogła pochwalić się tytułem. Odpowiadając na zarzuty dotyczące tego, że kobieta przedłużała swoją specjalizację, blokując przy tym miejsce innym, ta podkreśliła, że proces zajął jej aż dziesięć lat, ponieważ w międzyczasie przechodziła przez pięć ciąż i minimum dwa urlopy macierzyńskie. W kwestii tytułowania influencerka stwierdziła, że w polskiej opiece zdrowotnej obowiązuje zasada, że lekarz na rezydenturze wymaga nadzoru nad sobą jedynie przez pierwszy rok pracy. Później może już po prostu pracować jako ginekolog.
Po roku specjalizacji dostaje się taki papierek od swojego Kierownika specjalizacji, że jest się gotowym, żeby samodzielnie pracować. No więc ten zarzut jest niezasadny, dlatego że większość lekarzy ginekologów w Polsce, czy lekarzy niespecjalistów, jak idziecie do gabinetu, to bardzo prawdopodobne, że pójdziecie do osoby, która jest w trakcie specjalizacji.
Co ciekawe, mama ginekolog w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wygrała sprawę sądową z Wirtualną Polską dotyczącą opublikowanego przez nich artykułu pod tytułem Mama nie ginekolog. W ramach kary spółka była zobowiązana wpłacić pięć tysięcy na cele charytatywne oraz opublikować baner z przeprosinami na górze strony, który miał być tam zamieszczony przez siedem dni. Mama ginekolog ma niezwykły dar do tworzenia wokół siebie kontrowersji. Nie sposób ocenić, czy wynika to z jej bezkompromisowego podejścia do życia, czy odgórnie zaplanowanej strategii. Faktem jednak pozostaje, że mama ginekolog ewidentnie przyciąga dramy. Jedna z największych afer w dotychczasowej karierze kobiety dotyczyła przyjmowania znajomych pacjentek poza kolejką na N F Z. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Nicole za pośrednictwem swoich social mediów przyznała, że zdarza jej się przyjmować koleżanki i członków rodziny poza kolejnością na N F Z.
Wiecie, słuchajcie, no to jest normalne, że każdy lekarz w każdej specjalizacji zajmuje się swoimi, y, swoją rodziną, swoimi znajomymi gdzieś tam w swoim wolnym czasie. Jedna koleżaneczka do mnie przyjechała, pozdrawiamy razem.
Dzień dobry! Słuchajcie, marzyło mi się naprawdę, jak widziałam, że Nikola robiła tutaj różne U S G, to marzyło mi się, żeby mi zrobić U S G na takim super profesjonalnym sprzęcie.
Co ciekawe, jedną z uprzywilejowanych pacjentek okazała się Aniela Bogusz, influencerka działająca w sieci pod pseudonimem Lil Masti. Kobieta sama wielokrotnie chwaliła się publicznie wizytami u mamy ginekolog. Co jest jeszcze bardziej ciekawe, po jakimś czasie okazało się, że panie są kuzynkami.
Bo my jesteśmy rzeczywiście kuzynkami i wiedziałam, jakie są tam y, rodzinne powiązania.
Ponadto lekarka przyznała, że potajemnie przyjęto ją do szpitala, a za powód pobytu określono zupełnie inną przypadłość niż tą, z którą kobieta pierwotnie przyszła na oddział.
Że ja byłam przyjęta na oddział bardzo potajemnie, dlatego że to było zupełnie nieopłacalne dla szpitala, bo N F Z tego nie przewidywał, że można być tak przyjętym. Na pewno to, że byłam lekarzem, pomagało, że jakby wszyscy się na to zgodzili.
Zwierzyła się także, że gdy jej syn jako wcześniak przebywał w szpitalu, również skorzystała ze swoich znajomości, by częściej przebywać z dzieckiem. Nieprzemyślane wypowiedzi w błyskawicznym tempie rozniosły się po przestrzeni internetowej, a na mamę ginekolog spadła ogromna fala krytyki. Początkowo kobieta nie dostrzegała problemów związanych z tym, co robiła, a przede wszystkim czym chwaliła się setkom tysięcy swoich odbiorców.
Nikt nie ucierpiał na tym, że ja poświęciłam trochę więcej czasu, zostałam w szpitalu. Mam nadzieję, że po prostu z tej głośnej burzy powstanie to, że dużo osób przyjdzie i będzie się badać i będzie korzystać z tych usług, które są nie tylko u nas, ale w bardzo wielu miejscach.
Zapewne jej nastawienie do dramy zmieniło się, gdy po niedługim czasie sprawą zainteresował się Narodowy Fundusz Zdrowia, którego przedstawiciele zapowiedzieli kontrolę w placówce, w której przyjmowała Nicole. Konsekwencją całej sytuacji była kara w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych nałożona na szpital oraz wszczęcie postępowania w sprawie Nicole do Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej w Warszawie. Nicole ponownie odniosła się do sprawy, tym razem przyjmując zdecydowanie pokorniejszą postawę. W krótkim oświadczeniu przeprosiła za zaistniałą sytuację i zobowiązała się pokryć karę nałożoną na jej miejsce pracy.
Nicole Sochacki-Wójcicka nigdy nie kryła się z tym, że interesuje się modą oraz ubraniami, zwłaszcza gdy te kosztują swoje. Ze względu na prowadzony przez siebie sklep internetowy, kobieta chcąc nie chcąc jest zaangażowana w branżę. W związku z tym co jakiś czas wokół jej osoby powstały mniejsze i większe kontrowersje związane właśnie z tematem ubrań. Czy fakt, że kobietę stać na drogie ubrania jest jakimkolwiek problemem? W żadnym wypadku, lecz spora część fanów zarzuca kobiecie klasizm. Miał on być szczególnie widoczny podczas przygotowań do spotkania klasowego po latach, na które influencerka przyszykowała swoją revenge dress, będącą nawiązaniem do słynnej sukni zemsty Lady Diany, którą założyła na swój rozwód z księciem Karolem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku istny sztorm przeszedł przez jej bardzo wnikliwie udokumentowaną na Instagramie przyjaźń z Emilią Lubańską-Jóźwiak, znaną w sieci pod pseudonimem Emily Vivre. Swoją drogą kobieta była również pacjentką mamy ginekolog. Obie panie prowadzą sklepy internetowe. Jesienią wspomnianego roku w sklepie mamy ginekolog pojawiła się sezonowa premiera – dzianinowy sweter w paski. Okazało się, że dokładnie taki sam wzór miał trafić i do Emila Ateli. Wyglądało na to, że Sochacki-Wójcicka wyprzedziła koleżankę o dosłownie chwilkę. Internauci niemal od razu dostrzegli podobieństwo produktów, początkowo myśląc, że jest to planowana współpraca. Jednakże zdziwienie w tej kwestii wykazała sama Emilia Lubańska-Jóźwiak, która za pośrednictwem Instagrama poinformowała o tym swoich obserwujących. Po jakimś czasie Nicole publicznie przeprosiła koleżankę, lecz ta raczej nie chciała kontynuować tej znajomości. Głośnym echem w sieci odbiła się także afera torebkowa, podczas której Sochacki-Wójcicka pochwaliła się nowym nabytkiem, na który wydała trzydzieści tysięcy złotych. Z tej okazji zrobiła live'a z unboxingiem wymarzonej Lady Dior. I żeby było jasne, problemem dla internautów nie był fakt, że mama ginekolog kupiła drogą torebkę, lecz ideologia i poniekąd wytłumaczenie, dlaczego dokonała tego zakupu. Podczas jednej z relacji na Instagramie Nicole postanowiła odnieść się do swojej nowej torebki, a zaczęła słowami, które zważywszy na okoliczności były niemałym zaprzeczeniem samej sobie.
To, co my posiadamy, to tak naprawdę nie jest ważne.
Nicole przyznała, że torebka ta jest dla niej formą nagrody za przepracowany rok i motywatorem do dalszego działania.
Że ja nie chcę, żeby mój rok był torebką za tysiąc euro. Ja chcę, żeby mój toreb- rok był Lady Dior.
Wiele osób w mediach społecznościowych jednogłośnie stwierdziło, iż to, co reprezentuje mama ginekolog, to już nie tylko fachowa wiedza medyczna, ale i promowanie konsumpcjonizmu. Kobieta postanowiła odnieść się do tego zarzutu, przywołując przykłady kupowania samochodów lub drogiej porcelany, które również mogą być symbolem próżności.
Jeżeli ktoś kupuje samochody, kolekcjonuje jakieś oldtimery, nikt nie pomyśli, że to jest coś jest z tym nie tak. Ktoś, nie wiem, skupuje porcelanę. Natomiast do torebek jest przyklejona taka łatka, że to jest próżne.
Sprawy nie poprawił instagramowy profil Nicole, który w niektórych momentach wręcz ocieka pieniędzmi. Uważam, że zamiast doszukiwać się, czy jest w tym coś złego, warto byłoby przeanalizować, czy to jest ten rodzaj kontentu, który mama chciała pierwotnie realizować, czyli szczególny nacisk na aspekt edukacyjny.
Jednym z najczęstszych zarzutów, które mama ginekolog musi odpierać, odnosi się do tego, co jej jako lekarzowi wypada mówić, a czego nie. Największe kontrowersje wzbudzają oczywiście zdjęcia z sali operacyjnej, porodówki czy gabinetu, robione nieraz dosłownie pomiędzy nogami pacjentek, publikowane oczywiście, jak podkreśla influencerka, za ich zgodą. Niemałą kontrowersję wywoływały też zdjęcia zachęcające do samobadania piersi, na których wystąpiła topless. Warto podkreślić, że mimo tego, iż inicjatywa spolaryzowała internautów, to wywołała zamierzony efekt, co przy promowaniu tak ważnej sprawy jest jak najbardziej na plus. Rozmycie ról pomiędzy influencerką a lekarką sama Nicole nasiliła, twierdząc, że praca influencera w zespole influencerskim to jest jedna z najtrudniejszych prac, jakie można sobie wyobrazić.
Praca influencera lub w zespole influencerskim to jest jedna z najtrudniejszych prac, jakie możecie sobie wyobrazić. I wydawałoby się, że studiowanie medycyny to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy. A dla niej jeden dzień w firmie jest trudniejszy, tak jakby mentalnie i nawet fizycznie, niż studiowanie medycyny.
Nie trzeba chyba wspominać, jak na te słowa zareagowali internauci. Jakiś czas temu Nicole postanowiła wspólnie z koleżanką założyć podcast, w którym bez ogródek rozmawiały o tematach, które dla wielu osób są tematem tabu. Jak można się domyślić, szlachetnie brzmiąca inicjatywa niemal od razu stała się źródłem wielu kontrowersji. Należy podkreślić, że propagowanie zdrowego życia seksualnego i przełamywania tabu jest bardzo ważne, lecz mama ginekolog postanowiła pójść o krok dalej. Jednym z odcinków, który wzbudził największe poruszenie w internecie, dotyczył odbywania stosunków seksualnych w związkach, w których pojawiło się nowonarodzone dziecko. Mama ginekolog co rusz rzucała ciekawymi tezami dotyczącymi zarówno mężczyzn, jak i samego stosunku.
Jeżeli mężczyzna ma potrzeby, a każdy y, mężczyźni mają po prostu fizjologiczną potrzebę opróżnienia jąder.
Tak.
Co dwa dni najczęściej. No i co? Jest połóg. Kobieta nie może współżyć. No to są dwie opcje, trzy opcje. Idzie do innej. No mam nadzieję, że nie wpada na ten pomysł. Robi to sam, albo tą biedną kobietę, która jest zmęczona, zajmuje się dzieckiem, mówi: hej, chodź tutaj, zrób mi dobrze.
Dobrze.
Wypowiedź, która szczególnie zwróciła uwagę widzów, dotyczyła stosunków wynikającego poniekąd z obowiązku bycia partnerką. Nicole przyznała, iż niejednokrotnie nie miała ochoty na sprawy łóżkowe, lecz robiła to ze względu na swojego męża.
Seksualność i współżycie dla mojego męża jest w ogóle mega ważne. To nie jest tak, że ja zawsze współżyję tylko jak mi się chce. Tak jakby ja to też robię wtedy, kiedy on chce, a ja sobie myślę, dobra, no chłopie, chcesz, nie ma problemu, jestem twoją żoną, ja cię kocham.
Ponadto kobieta wysunęła dosyć śmiałą tezę, twierdząc, że rodzice bardzo często uprawiają seks przy dzieciach, w tym również ona.
No, robi się to przy dzieciach, gdzie dziecko jest w pokoju obok, drzwi są niedomknięte. Czasami dziecko jest nawet w tym samym łóżku, a wy jesteście na drugiej części tego łóżka.
Mamie ginekolog nie można odmówić jednego. Bardzo aktywnie udziela się we wszelkiego rodzaju akcjach charytatywnych i szerzeniu wiedzy na tematy ważne dla wielu kobiet. Między innymi dzięki temu Nicole w dwa tysiące dziewiętnastym roku wygrała w plebiscycie Warszawianki Roku. Oprócz tego Nicole wraz z mężem prowadzą Fundację Ernesta. Instytucja świadczy darmowe wsparcie dla osób, w szczególności kobiet z problemami okołoporodowymi. Influencerka bardzo często samodzielnie organizowała akcje charytatywne, takie jak Dobra Akcja zorganizowana w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Podczas wydarzenia Nicole wraz z mężem urządziła akcję charytatywną połączoną z luksusowymi zakupami. Wydali wspólnie sto tysięcy złotych na kilkadziesiąt produktów. Od markowych torebek przez biżuterię aż po premium sprzęty smart home z najwyższej półki. By mieć szansę na wygranie jednego z nich, wystarczyło wpłacić na fundację Ernesta jedną złotówkę. Akcja cieszyła się tak ogromnym powodzeniem, że owe sto tysięcy udało się pomnożyć wielokrotnie, a kwota trafiła do dziecka chorego na S M A, rdzeniowy zanik mięśni. Co ciekawe, to nawet w kwestii akcji charytatywnych mama ginekolog parę razy podpadła opinii publicznej. Pierwsza taka sytuacja miała miejsce już w dwa tysiące siedemnastym roku. Wówczas Nicole udostępniła na Facebooku post, w którym znajdował się link do zbiórki pieniędzy dla kobiety chorej na raka. W opisie zbiórki podano, że zebrane fundusze mają zostać przeznaczone na niestandardowe leczenie w Meksyku w szpitalu Hipsa. Internauci oraz administratorzy szybko zauważyli, że placówka ta stosuje tak zwaną terapię Gersona, metodę zaliczaną do medycyny alternatywnej, która opiera się między innymi na lewatywach z kawy, dożylnym podawaniu witamin oraz diecie opartej na produktach organicznych. Należy podkreślić, że wspominana metoda leczenia nigdy nie została poparta dowodami naukowymi. W odpowiedzi na krytykę mama ginekolog usunęła post promujący zbiórkę na kontrowersyjne leczenie. Wkrótce potem opublikowała nagranie, w którym wyjaśniała powody swojej decyzji, powołując się między innymi na intuicję pacjentów. Jednak i to wideo spotkało się z nieprzychylnym odbiorem i podobnie jak wcześniejszy post zostało usunięte. Następnie blogerka zamieściła na Facebooku kolejny wpis, w którym wyjaśniła, że poruszyła ją osobista sytuacja chorej kobiety, dla której prowadzono zbiórkę oraz że kierowały nią dobre intencje. Zaznaczyła również, że nie była świadoma, na czym dokładnie polega leczenie, które miały finansować zebrane środki. Jej wpis wywołał mieszane reakcje. Część komentujących zwracała uwagę na kwestie związane z etyką zawodową i zarzucała jej, że zamiast przyznać się do błędu, próbowała się tłumaczyć. Z drugiej strony pojawiły się też głosy wsparcia, podkreślające dobre intencje kobiety i chęć niesienia pomocy. Oprócz tego mama ginekolog bardzo chętnie bierze udział w akcjach organizowanych przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Podczas jednego roku dzięki swoim zasięgom Nicole udało się zebrać prawie sześć milionów złotych. Było to możliwe dzięki serii e-booków, z których cały zysk został przeznaczony na wsparcie WOŚP. Na czas finału mama ginekolog zdecydowała się tymczasowo zamknąć swój sklep, oferując jedynie e-booki. Również w tym przypadku nie obyło się bez kontrowersji. Jedna z sytuacji dotyczy tak zwanego cenniczka dobra. Wielu internautom niekoniecznie spodobał się taki sposób nakłaniania ludzi do wpłat na zbiórkę. Jeżeli jednak Nicole widziała, że jej obserwujący nie wpłacają na cele charytatywne tyle, ile by oczekiwała, to zdecydowanie zmieniała ton narracji. W ten oto sposób w kilku relacjach na Instagramie wręcz z pretensjami zwracała się do fanów, mówiąc, że ludzie już nie chcą pomagać.
Stories ogląda dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, wpłaciło pięć tysięcy.
To pokazuje, jak bardzo, ja nie wiem, zobaczcie, że to jest oficjalna zbiórka WOŚP-u. Ja wam nie mówię, żebyście wpłacali na jakąś zbiórkę moją czy cokolwiek, tylko na oficjalną zbiórkę WOŚP-u.
Mama ginekolog to osoba, której zachowanie niezaprzeczalnie polaryzuje internautów. Nie można jednoznacznie uznać ją za osobę szkodliwą w środowisku medialnym, ponieważ od wielu lat sukcesywnie edukuje w wielu naprawdę istotnych kwestiach. Do tego należy dodać wszelkiego rodzaju zbiórki i akcje charytatywne, które pomimo wpadek z jej strony wciąż pomagają. Problemem Nicole Sochackiej-Wójcickiej jest przede wszystkim to, że bardzo często przyjmuje postawy, której nie oczekują od niej osoby ją obserwujące. Kwestia konsumpcjonizmu i emanowania pieniędzmi ze strony kobiety również nie jest czymś, co przysparza jej fanów. Mama ginekolog to zdecydowanie ten rodzaj influencerki, której niekiedy przydałaby się porada dobrego P R-owca, aby jej content wciąż mógł edukować i być wsparciem dla wielu kobiet w okresie okołoporodowym.